Siemanko, z tej strony Brodaty, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i kochani, dzisiaj mam Wam coś do zaprezentowania bardzo nietypowego. Jest to transmiter Xiaomi i będzie to świetna alternatywa dla osób, które posiadają klasyka tak jak ja właśnie i chcą słuchać swojej ulubionej muzyki na przykład ze Spotify'a, więc jeżeli interesuje Cię tego typu rozwiązanie, to zostań i oglądaj ten film do końca. Zaczynamy! Dobra kochani, słuchajcie, zaczynamy, zapraszam Was do swojego samochodu, to jest Mercedes W124 Coupe z 88 roku, a ja mam do zaprezentowania Wam Xiaomi RoidMi 3S, więc wsiadamy i zaraz Wam powiem, jak to się wszystko spisuje. Zaczniemy teraz od trochę suchych faktów, to znaczy od tego, co to cudeńko potrafi. Ogólnie wygląda to nie jak typowy transmiter, czyli nie jest bardzo duże, rozbudowane i nie szpeci samochodu. Wygląda jak zwykła samochodowa ładowarka, więc za to bardzo duży plus dla firmy Xiaomi. Do tego mamy dwa porty do ładowania o prądzie 2,4 ampera, więc jest to naprawdę fajne rozwiązanie. Do tego jest to oczywiście podświetlane, więc możemy zmieniać sobie też kolor podświetlenia w zależności jaki chcemy, oczywiście z poziomu aplikacji. Fajnie tutaj jest to, że producent przemyślał i dodał parę ciekawych zabezpieczeń, na przykład wysokimi temperaturami, oczywiście przed przepięciami, więc nasze urządzenia, które będą podpinane właśnie pod ten transmiter, będą zabezpieczane, więc jest to bardzo, bardzo duży plus. Transmiter możemy sobie zaprogramować na poszczególne fale radiowe, jakie po prostu potrzebujemy. Domyślnie jest tutaj fala 96,4 FM, więc wydaje mi się, że na tej fali ten transmiter najlepiej działa, jest najmniej szumów. Ogólnie, jeżeli chodzi o ilość szumów dobywających się z głośników, ona jest naprawdę znikoma, jakość dźwięku jest doskonała, no i naprawdę świetnie się to sprawdza. Dobra kochani, zapraszam do środka i już Wam pokazuję, jak to wszystko działa. Dobra kochani, wpinamy nasz transmiter, najpierw uruchamiamy nasze radio, to jest zabytkowy, klasyczny Becker właśnie do Mercedesa. Ustawioną częstotliwość mam na 96,4. Oczywiście wpinam nasz transmiter i teraz usłyszycie dźwięk, który informuje nas o połączeniu. Teraz, żeby skorzystać z urządzenia, muszę wejść sobie w ustawienia na swoim urządzeniu, wybrać właśnie połączenie z moim Xiaomi Car i teraz możemy odtwarzać naszą muzykę, więc przechodzę do Spotify'a, włączam pierwszy, lepszy utwór.
How much I'm gonna tell you I'll miss you if you go. Yes, I'm gonna let you.
Oczywiście co jest fajne, to to, że możemy raz sparować nasz telefon bądź jakieś inne urządzenie jest właśnie z naszym transmiterem i cieszyć się naszą ulubioną muzyką. Nie musimy za każdym razem go parować, więc jest to bardzo duże ułatwienie i duży plus. Co jest też super, to to, że za pośrednictwem aplikacji możemy tam zmienić mu częstotliwość i zmienić na przykład ją na 100 FM. Mi się wydaje, że ta 96,4 najlepiej sobie radzi, jest najmniej szumów, a dźwięk jest najlepszy. Jeżeli chodzi właśnie jeszcze o aplikację, możemy zmieniać kolor podświetlenia naszego transmitera. To jest taki, można powiedzieć, dodatek. Ja osobiście mam domyślny kolor, nie zwracam nawet na to uwagi. I co jest bardzo fajne, to to, że w aplikacji też możemy ustawić na przykład, że za każdym razem jak przekręcimy tylko zapłon w naszym samochodzie, nasz transmiter będzie z automatu łączyć się z naszym urządzeniem i odtwarzać ulubioną naszą muzykę. Ten film naprawdę był bardzo szybki. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostaw sub, like, dzwonek, żeby być ze mną na bieżąco. Jeżeli masz jakieś pytania na temat transmitera, pisz bardzo śmiało właśnie w sekcji komentarzy. Oczywiście w opisie tego filmu znajdziesz link do aukcji, gdzie możesz nabyć taki transmiter Xiaomi. No i chyba tyle ode mnie. Trzymaj się ciepło, cześć!